Ewangelia według świętego Jana, rozdział 16, wiersz 33. To powiedziałem wam, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Nie jest sztuką mieć pokój w sercu, kiedy wszystko naokoło jest takie pokojowe, kiedy okoliczności nam sprzyjają, nie ma żadnego jakiegoś zagrożenia, jakiegoś niebezpieczeństwa, mamy zapewniony byt, mamy mieszkanie, pracę, mamy dobre relacje z innymi. No to też nie jest żadną wielką filozofią mieć pokój w sercu, bo te zewnętrzne warunki sprzyjają ku temu, by pokój w sercu mieć, by mieć bezpieczeństwo. Ale Jezus mówi, będziemy mieć ucisk, będziemy mieć przeciwności, trudności, bo ciągle jesteśmy na obcym terenie, bo ciągle nie jesteśmy jeszcze w swojej ojczyźnie. I to, co gwarantuje nam Jezus Chrystus, to, że w takich nawet najtrudniejszych sytuacjach naszego życia możemy mieć pokój. Pokój w naszych sercach. Jezus powiedział nam to, abyśmy w Nim pokój mieli i On daje nam ten pokój, nie jak świat daje, ale ten niebiański pokój, który spływa do naszych serc, do naszych myśli, do naszych uczuć, bo przecież jest to sfera naszej psychiki, jest tak cenny, że nawet nie potrafimy tego słowami wyrazić. Jest to pokój, który przewyższa nasz rozum. Nie potrafimy tego zdefiniować, nie potrafimy tego uczucia, tego pięknego uczucia, które mamy w Bogu, w najtrudniejszych nawet sytuacjach życia, nie potrafimy tego nawet wyrazić, ale wiemy, że to jest tak bardzo rzeczywiste. Jest to tak bardzo realne w naszych sercach. Mamy pokój, który sam Jezus daje. Mój pokój daję wam, Jezus mówi. Przyjmijmy go i wtedy ten pokój jest taką siłą naszą, jest taką naszą motywacją, jest takim właśnie poczuciem bezpieczeństwa w nas. Ten niebiański pokój, ta świadomość, że należymy do Chrystusa, ta świadomość i przekonanie, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, że Bóg nie dopuści więcej niż możemy znieść, że Bóg jak dopuszcza trudności, bo wszystko przecież jest pod Jego kontrolą, nie ma przypadków w naszym życiu, to skoro Bóg dopuszcza, to też daje nam siłę. I tą siłę daje nam właśnie w postaci pokoju, tego przeświadczenia wewnętrznego, że należymy do Chrystusa. Niech się dzieje, co chce, my należymy do Chrystusa. Tak często jesteśmy skoncentrowani na tym, co nas otacza, co okrada nas spokoju, a wystarczy patrzeć na Chrystusa. On jest tym, który jest alfą i omegą. On wszystko ma w swoich rękach, całe nasze życie, nic nie wydrze nas z Jego ręki. Bezpiecznie jesteśmy w Nim.
Możemy spokojnie spać również w nocy, kiedy mamy ten Boży pokój. Jezus ze swoimi uczniami w czasie burzy był w łodzi. Jest napisane, że spał, kiedy uczniowie byli w panice, w strachu, walczyli z żywiołem, a Jezus spał. Czy było to racjonalne? No po ludzku raczej nie, po Bożemu tak. I chodzi o to, że właśnie ten pokój, który jest większy niż nasza ludzka logika, on, który wypełnia nasze serca, daje nam siłę, daje nam taką stabilność, takie przeświadczenie. Tak, oczywiście co z naszej strony do zrobienia mamy zrobić, ale wiemy, że nasze możliwości są ograniczone i wtedy właśnie wchodzi ten Boży pokój do naszych serc. Wtedy mamy to przeświadczenie, Jezus jest z nami. Uczniowie budzili Jezusa nawet z pretensjami. Dlaczego śpisz, nie widzisz, że my giniemy? A Jezus powiedział, no jakże to, wiary jeszcze nie macie. To była próba, to był test. Każda trudność w naszym życiu jest próbą i testem dla naszej wiary i dla tego, czy będziemy mieć Boży pokój, czy też nie. A Bóg daje pokój. Jezus powiedział, będziecie mieć ucisk, tak, ale będziecie mieć również pokój. Ten pokój będzie wam towarzyszyć i on będzie was chronić, wasze myśli, wasze serca. Możecie być pewni, że wszystko jest w Bożych rękach, wszystko pod Bożą kontrolą. Dziękujemy Ci, Panie. Wystarczy nam, kiedy mamy Twój pokój. Bez względu na to, jakie są okoliczności naszego życia, wystarczy nam, kiedy mamy Twój pokój. Możemy w Twoim pokoju, z wiarą w Ciebie, rozpocząć dzień, możemy przespać noc, tak aby odpocząć. Panie, dziękujemy, że Ty jesteś zawsze z nami. Na dobre i na złe. Amen.